Dziękuję bardzo, nie tylko za udzielenie głosu, ale również za zaproszenie, które, muszę powiedzieć, z wielką chęcią przyjąłem, bym mógł w tym seminarium uczestniczyć tam w tak doborowym gronie. Natomiast od razu muszę się zastrzec, że wypowiadanie się po pani profesor Łabno, ale tak samo pa, po panu doktorze Wąsowskim jest zadaniem utrudnionym. I mnie to zadanie zostało właśnie utrudnione. I to z kilku względów. Po pierwsze dlatego, że ostatnio występując na różnych interesujących imprezach naukowych z panią profesor Łabno, stwierdzamy chyba oboje, że się ze sobą zgadzamy.
To może dobrze.
No ale, ale pa- pamiętam czas, taką tradycję, jaką rozpoczęliśmy w Komisji Konstytucyjnej, przepraszam bardzo, w Zespole Ekspertów do Spraw Problematyki Trybunału Konstytucyjnego, gdzie, którą, którą koordynowałem, że mieliśmy okazję również się ze sobą nie zgadzać. Ale ta nowa tradycja, tu szerzej świecka, bardziej mi odpowiada i muszę się powiedzieć od razu. Trudno mówić po pani profesor, żeby powiedzieć zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się, tym bardziej, że pani profesor tutaj już nadmiernie mogłaby urosnąć w pychę, a, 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 a to by było złe. Więc y, niestety się zgadzam, ale postaram się również powiedzieć coś innego. Ułatwił mi natomiast troszeczkę zadanie pan doktor Wąsowski, bo w kilku miejscach no, zgodzić się z nim po prostu niepodobna. Niepodobna y, i, i zapewne to był taki ukłon sympatii, bo znamy się bardzo wiele lat, jego do mnie, żebym miał o czym powiedzieć. Zacznę od tego, z czym się nie zgodzę, więc, a potem przejdę do głównego zagadnienia. Otóż akurat mnie wypada to powiedzieć, bo byłem bądź co bądź jednym ze współautorów projektu konstytucji konkurencyjnego wobec tego projektu, tej konstytucji, która jest. Jest tutaj na sali pan Andrzej Świtalski, który przy tym projekcie również pracował. Mianowicie chodzi o Konstytucję Solidarności. E, no właśnie. I jako ktoś, kto uczestniczył przy tworzeniu konkurencyjnego, alternatywnego projektu konstytucji, mogę też powiedzieć o naszej dzisiejszej, obecnej konstytucji. Ona nie jest taka zła, ona nie jest taka zła, na jaką by mogła wyglądać. I kiedy ja to mówię, ktoś, kto był no, urzędowo niejako zwolennikiem zupełnie innych rozwiązań, no to chyba temu można uwierzyć. Oczywiście banałem będzie tutaj powiedzenie i pociągnięcie tej myśli, którą pani profesor wypowiedziała o pewnej otwartości tej konstytucji i oczywiście dopełnieniem orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego.
Otwartości artykułu pierwszego.
Do tego za chwilę, tak, ale w ogóle mówię. Natomiast co do tego prawa naturalnego.
Pan doktor Wąsowski chyba nieopatrznie przyznał się jednak publicznie, to zostanie zarejestrowane, że nie zna konstytucji. W związku z tym przytoczę mu artykuł trzydziesty. Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Tutaj naprawdę nie ma pozytywizmu w tym przepisie. Autentycznie, proszę mi wierzyć. Można by było, nie wiem jak na to patrzeć. No może Radbruch, który się nie chciał przyznać do tego, że przeszedł na pozycję prawno-naturalną i do końca życia tkwił w nazywaniu siebie jakimś tam prawnopozytywistą, którym już dawno przestał być, to, to może by coś tam tworzył tutaj. Ale to jest naprawdę źródło tutaj jest zupełnie dla mnie oczywiste. I ta konstytucja ma takie akcenty. To była zresztą konstytucja próby pewnego kompromisu. Ale zostawmy ją. Ona obowiązuje. Na nią przysięgają sędziowie, na nią przysięgają ministrowie. Ona jest godna poszanowania, bo jest, po prostu jest. Natomiast to wcale nie znaczy, żeby jej nie wydoskonalać ani nie zmieniać. Szczególnie, że dwadzieścia pięć lat minęło. I teraz chciałbym się odnieść już do zagadnienia głównego. Do owego artykułu pierwszego Konstytucji obecnej, o którym tutaj pan doktor Krzysztof Wąsowski tak trafnie powiedział, mówiąc o tych dyskusjach w Komisji Konstytucyjnej Zgromadzenia Narodowego, gdzie dokonano zabawnej jednak wolty odwrócenia kolejności terminów, co oczywiście nic nie wnosi w sensie merytorycznym kompletnie, ale miało być pewnego rodzaju manifestacją odcięcia się. Z tym, że, panie doktorze, i na szczęście dał mi pan tutaj pole do popisu, bo oczywiście ja też chciałem przywołać przepis Konstytucji Kwietniowej z trzydziestego piątego roku, artykuł pierwszy, a właściwie artykuł pierwszy, ustęp pierwszy, tam nie było ustępów numerowanych, tylko to były te wcięcia, prawda? Państ-, państwo polskie jest, przepraszam, państwo polskie jest wspólnym dobrem wszystkich obywateli, ale pomiędzy tą konstytucją trzydziestego piątego roku, a konstytucją dziewięćdziesiątego siódmego roku jest jeszcze coś. Jest właśnie projekt Konstytucji Solidarności z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. I tutaj warto przytoczyć, jak miał brzmieć artykuł pierwszy polskiej konstytucji według nas. Brzmiał on tak. Państwo polskie jest rzeczą pospolitą, przecinek, demokratycznym państwem prawa i wspólnym dobrem obywateli. Było to więc niejako połączenie w jedną całość zagadnienia dotychczasowego artykułu drugiego, tego, który znalazł się w małej konstytucji, prawda, jak pamiętamy, Z formułą, która była wypowiedziana w okresie międzywojennym w Konstytucji tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. I to zostało przeniesione do obecnej naszej konstytucji, ale niejako odcięto się od źródeł. Właśnie poprzez przecięcie znowu tego przepisu na dwa odrębne, a, jak, a więc oddzielenie tych dwóch kwestii, a myślę, że one się dopełniają, bo to jest cel, a to jest metoda, która pozwala do tego celu dojść. Demokratyczne państwo prawne jest narzędziem, a nie wartością samą w sobie, natomiast dobro wspólne jest celem i u nas to było połączone w jedną całość. To było, myślę, lepiej przemyślane, a więc to było to odcięcie się od pewnych źródeł, a jednocześnie e, no, zmiana kolejności taka, rzeczywiście pan doktor świetnie to wypunktował, manifestacyjna. No dobrze. E, Ale jeszcze chciałbym coś powiedzieć a propos wypowiedzi moich przedmówców. Tutaj no, padło pytanie, również pan mecenas, pan prezes zaznaczał tę kwestię. Pytanie było o ten wzorzec kontroli konstytucyjności. No proszę państwa, powiedzmy sobie szczerze, no przecież nawet formuła demokratycznego państwa prawnego nie jest samoistnym wzorcem kontroli konstytucyjności jako, jako taka. Zawsze musi być, pamiętam z tych moich, przynajmniej to było wtedy, kiedy ja pracowałem, a dziewięć lat przepracowałem w Trybunale Konstytucyjnym, coś tam pamiętam z tamtych czasów, no to zawsze się, była posiłkowo raczej stosowana. No a gdybyśmy tak, a, a, a artykuł pierwszy, dobro wspólne, samoistnie, no to już w ogóle. No, a co by było gdyby? A gdyby Trybunał tak orzekł? To proszę państwa, Trybunał by się zmienił. Przestałby być tym, czym jest dzisiaj. Dlatego, że byłaby to, powiedzmy sobie to szczerze i brutalnie, decyzja ściśle polityczna. Stałby się organem politycznym, który wyznaczając dobro wspólne, jednocześnie każdej ustawie e, e, ocenia ją przez pryzmat swojego rozumienia dobra wspólnego. Myślę, że e, nawet jeśli intencje byłyby jak najbardziej szczytne, byłoby to bardzo niebezpieczne i być może komuś się by to bardzo podobało dziś, ale mogłoby się bardzo nie podobać wczoraj albo kto wie, jutro. To wszystko zależy od składu Trybunału Konstytucyjnego. Miejmy tego świadomość. To nie jest trzecia izba e, Sejmu i e, no właśnie w zespole ekspertów do spraw problematyki Trybunału Konstytucyjnego tutaj byliśmy bardzo zgodni z tego, co pamiętam.
I jeszcze jedna kwestia. Postrzeganie tej zasady dobra wspólnego. Niektórzy bardzo znani, bardzo utytułowani autorzy podręczników prawa konstytucyjnego, czy też, czy też o podobnych tytułach, omawiając zasady, te fundamentalne zasady konstytucyjne zawarte w rozdziale pierwszym Rzeczpospolita, pomijają zasadę dobra wspólnego. Zaczynają od suwerenności, e, mówią o zasadzie demokratycznego państwa prawnego, mówią o Rzeczypospolitej, no bo taki jest tytuł i rozdziału, i no, nazwanie naszego państwa. I oczywiście z tej Rzeczypospolitej bardzo wiele zbieżnych w jakimś sensie z zasadą dobra wspólnego wniosków wysuwają i słusznie, bo przecież Rzeczpospolita, nawet w okresie P R L utrzymano przecież tę nazwę, nie zrobiono nas Republiką Ludową. Jednak w naszej tradycji pobrzmiewa ten, ta wartość tej rzeczy, którą my wszyscy mamy pospołu, razem, a więc wspólnie, a więc jest to rzecz wspólna. I teraz cóż to takiego jest? E, no właśnie, wszyscy mówią, no co to jest, co to jest, ale nie wiadomo, co to jest. Proszę Państwa, z tego mógłby ktoś wysunąć wniosek, wysnuć, taki zbyt prosty, że określenie, które nie ma ściśle zdefiniowanej zakresu, no może być nieprzydatne, no bo przecież jak nie wiadomo, o co chodzi, to po co nam coś takiego, prawda? E, nic bardziej mylnego, bo ja bym powiedział nawet odwrotnie, a contrario. Czym jest dobro wspólne, a czym nie jest? Na pewno nie jest wspólnym złem. Na pewno zasada dobra wspólnego nie wiedzie nas do państwa, które jest wspólną niedolą, wspólną mitręgą, wspólnym nieszczęściem. Myśmy takie państwo kiedyś mieli. Wszyscy w nim cierpieli, jedni bardziej, drudzy mniej. Ale nawet ci, którym się dobrze działo w tym P R L-u, to patrząc na dzisiejsze czasy, to im się wcale tak dobrze nie działo. To nic dziwnego, że przyłożyli rękę do zmiany tego, żeby im się żyło lepiej w tej trzeciej Rzeczypospolitej. I przy okazji myśmy też skorzystali. <laughs> Więc, więc że tutaj odwołam się do tej genezy trzeciej Rzeczypospolitej i genezy tejże konstytucji, bo ona jest przy okrągłym stole i tak na dobrą sprawę w Magdalence pod Warszawą. Bo to jest konstytucja pewnego układu politycznego i to jest dla mnie zupełnie oczywiste, ponieważ uważam, że ten układ dogorywa albo dopełnił swoich dni, no to konsekwentnie również i akt, który go konstytuował, powinien już przejść do przeszłości, jako że swoje zadanie po prostu wypełnił, już nie wchodząc na inne tory. A zatem sama zasada y, też nie jest nieprzydatna.
Ale mm, chciałbym się tutaj odnieść do czegoś innego. Do czegoś, do czego moi przedmówcy na szczęście się nie odnieśli i daje mi to w ogóle jakiekolwiek pole do popisu, czy do, jeśli można tak powiedzieć, do wystąpienia. Otóż kiedy mówimy o zasadzie dobra wspólnego, to zastanówmy się, kogo, kogo ono, ona dotyczy. Czyje to jest dobro wspólne? I tu bym postawił duży znak zapytania. Proszę zwrócić uwagę. Obecna konstytucja mówi, że jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Konstytucja z trzydziestego piątego roku także mówiła o wszystkich obywatelach. Ale już nie projekt Solidarności. Co on mówił? Że jest wspólnym dobrem obywateli. Słowo wszystkich umknęło. Czy przypadek? Hmm. Nie pamiętam. Powiem szczerze, nie pamiętam. Andrzej też mówi, że nie pamięta. Proszę Państwa, ale rzecz jest istotna. Czy pamiętacie Państwo takie wybory prezydenckie? Nie pamiętam, czy to były, czy to był rok dziewięćdziesiąty piąty, czy dwutysięczny, chyba dwutysięczny. Kandydat, który został prezydentem, Aleksander Kwaśniewski, miał takie hasło wyborcze. Polska, kraj wszystkich. Polska, kraj wszystkich. To hasło można było rozmaicie interpretować, że każdy się tu będzie czuł dobrze. Ale kto jest ten każdy? Kraj wszystkich? Polska? Nie. Nawet ta konstytucja mówi, że władza polityczna w Polsce należy do obywateli. Ona mówi w preambule, mówi o narodzie, który następnie definiuje no, w sposób trochę zaskakujący jako obywateli. No, mówimy o tym politycznym narodzie. W artykule szóstym mamy ten naród y, taki y, kulturowy, prawda, etniczny, już trochę inny. Notabene ten polityczny, wynikający tylko z obywatelstwa, piszemy w konstytucji wielką literą, a ten naród taki y, prawdziwy <laughs> małą. No bo tak stanowi konstytucja w artykule szóstym przecież. Także warto czytać, panie doktorze, żeby móc skrytykować również.
Ja czytam i ja się będę bronił.
Dobrze.
Absolutnie.
I teraz, proszę państwa, bardziej na poważnie. Co to znaczy być obywatelem? Dobro wspólne wszystkich obywateli, czyli kogo? Każdego, kto ma plastikowy kartonik w kieszonce, gdzie jest napisany dowód osobisty? To jest wspólnota kartoników?
I jak znaleźć ten wspólny mianownik? Jak znaleźć te wspólne wartości? Proszę Państwa, nie powiem myśli nowej, aczkolwiek, yy, znaczy mojej nowej, bo jej nigdy nie słyszałem, że ktoś inny mówił. Kiedyś to wygłosiłem lata temu na Uniwersytecie Warszawskim. Był pan profesor chyba Czarnota wtedy z Australii. Powiedział, że on to kupuje i on będzie to w Australii mówił. Powiedziałem, że proszę bardzo, ale musi przypis zrobić, że to jest ode mnie. Bo swoich <laughs> myśli nie mogę opatentować, ale przynajmniej mogę zaznaczyć. Proszę Państwa, wszystkiemu winna jest matematyka. Tak. Dzisiaj są matury z języka polskiego, jutro z matematyki, wiem coś o tym, przeżywam to rodzinnie. E, natomiast ja na szczęście nigdy z matematyki nie zdawałem mate, matury, bo nie było. Gdyby tak było, to nigdy bym tutaj nie usiadł, chyba że pan prezes by zapraszał jakichś abiturientów liceum, którzy matury nie zdali, bo pewnie do tej pory bym z matematyki zdawał, zdawał i, i nie zdał. Otóż wszystkiemu jest winna matematyka, a dokładnie jedno działanie, którego się uczymy. Dodawanie ułamków. Dodawanie ułamków o różnych mianownikach. Zauważcie Państwo, uczą nas już od szkoły podstawowej, że żeby dodać dwa ułamki o różnych mianownikach, musimy je sprowadzić do wspólnego mianownika. Na siłę. Czasami, z tego co pamiętam, dokonujemy jakiejś karkołomnej operacji mnożenia tego przez siebie i tam wychodzi. Zawsze będzie jakiś wspólny mianownik, prawda? I tak jest w matematyce. Wtedy można dodać. Ale czy ta zasada dotyczy życia społecznego? Czy da się znaleźć zawsze wspólny mianownik w każdym społeczeństwie, między każdą jednostką, która w nim żyje i ma plastikowy kartonik z napisem dowód osobisty Rzeczpospolita Polska? Twierdzę, że nie. Że to się nie da zrobić. To się nie da zrobić. A jeśli byśmy się starali to zrobić i na siłę przemnożyli te wartości i szukali jakiegoś wspólnego mianownika, to może byśmy je, ten mianownik znaleźli, a na, ale na jakimś nieprawdopodobnie niskim, podstawowym, powiedziałbym egzystencjalnym poziomie, zwierzęcym niemal. Ale i to mam wątpliwości, bo zwierzęta na ogół walczą o życie, walczą o zachowanie gatunku. Tak. A człowiek niekoniecznie, jak się okazuje. Ani o życie, ani o nawet swój gatunek. Więc gdzie byłby ten wspólny mianownik? Kraj wszystkich? Polska?
Proszę Państwa, jak odpowiedzieć na to pytanie? Żeby mówić o dobru wspólnym, trzeba powiedzieć, czyje to ma być dobro wspólne. Obywateli, a zatem kto jest obywatelem? Już nie będę tutaj się odnosił do Rzymu starożytnego, prawda, do tych obywateli rzymskich, do tych Cincinnatusów, prawda, którzy dbali o dobro wspólne. Co prawda zajmowali się swoimi sprawami, orali to pole, ale jak była potrzeba, to pług i lemierz odrzucali, miecz brali i, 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 i szli walczyć o sprawy republiki. Już nie o to chodzi. Chodzi o coś innego. Odpowiedź na to pytanie, gdzie znajduje się ten wspólny mianownik dla obywateli, ale nie de nomine, nie de jure, ale de facto, znajduje się w Konstytucji. Jak Państwo myślicie, w którym miejscu Konstytucji jest odpowiedź na to pytanie? A, pewnie Państwo myślicie, a w jakimś przepisie, a jak nie w przepisie, to w preambule. Otóż odpowiadam. Ani w przepisie, ani w preambule. Tylko w tytule. Konstytucjonaliści zupełnie nie zwracają uwagi na tytuł. A to jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. I Polska, to słowo jest terminem konstytucyjnym, który należy rozłożyć na czynniki pierwsze, że tak powiem. A cóż to jest Polska? To nie jest jakaś republika w Europie numer siedemnaście. To nie jest jakiś kraj. To nie jest ten kraj, jak to niektórzy lubią mówić. Ten kraj tutaj, gdzie mieszkają tubylcy. Nie, to jest Polska. To jest tysiąc lat naszej tradycji i naszej wspólnoty. I naszego dobra wspólnego, które staraliśmy się w rozmaity sposób przez te tysiąc lat tworzyć. To jest Polska. I odszyfrowując jej znaczenie, co niesie ze sobą ten termin, te tysiąc lat wzlotów i upadków, walk, cierpień i chwały i dobrobytu. Różne były nasze dzieje. One stanowią o naszej tożsamości. Kraj nie wszystkich, ale kraj tych, którzy wybrali sobie Polskę jako swoją ojczyznę. Wybrali sobie, bo Polska, proszę Państwa, to jest wybór indywidualny, bardzo istotny. To wcale nie jest tak, to wcale nie jest tak, że Polakiem się jest albo nie jest. Polakiem można stać się albo przestać nim być. Mamy w historii naszej nazwiska Polaków z krwi i kości i od pokoleń, i z herbami, którzy stali się zaprzańcami, bo się zaparli swojej ojczyzny. I mamy wspaniałych Polaków, którzy w swoich żyłach nie mają ani jednej krwi polskiej. Ani jednej. A nikt im prawa do polskości nie odmówi. Spójrzcie Państwo chociażby na trzydziesty dziewiąty rok. Na nazwiska naszych generałów, od admirała Unruga począwszy, poprzez generała Kleeberga, który stoczył ostatnią bitwę września. Nie w ten sposób mierzy się polskość. To nie urodzenie, to wybór. Wybór czego? Świadomy wybór tych wartości, które my, Polacy, czujemy i potrafimy się z nimi utożsamić, nawet jeśli mamy kłopoty, żeby je zdefiniować. Czyż definiujemy ojca, matkę, brata? Przede wszystkim czujemy najpierw, a potem definiujemy. To jest ważniejsze. Poczucie wspólnoty. Poczucie tego, co jest istotą polskości. Dobro wspólne to budowanie tego, co dla nas, Polaków, jest dobre. To znaczy, to nie jest kraj wszystkich, ani to nie jest kraj dla wszystkich. Jeśli nawet ten kraj ma być wszystkim przyjazny, bo Polska była i jest przyjazna światu, ale chce być sobą i ma prawo być sobą, szczególnie dzisiaj. Dlatego, proszę Państwa, pytanie o dobro wspólne nie może być, nie może znaleźć odpowiedzi bez odpowiedzi na pytanie, czyje jest to dobro wspólne. Ono jest nasze, polskie, tu jakoś określone przez nas dzisiaj, ale tak samo tych, co byli przed nami i tych, co przyjdą po nas, bo przecież tak jak właśnie artykuł pierwszy Konstytucji Kwietniowej to ujmował, przypominając, że jesteśmy wspólnotą pokoleń i każde pokolenie musi dbać o siłę i powagę państwa, a będzie przed przyszłymi pokoleniami odpowiadać z tego tytułu swoim imieniem i swoim honorem, że zacytuję Konstytucję Kwietniową chyba in extenso. Otóż, proszę Państwa, kończąc, Dobro wspólne wszystkich obywateli to dobro tych, których jako obywateli samookreślimy, że tak powiem. To nie każdy. To nie plastikowy dowód osobisty. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy widzimy zachowania niektórych obywateli, którzy mają święty i podstawowy, konstytucyjny obowiązek wierności Rzeczypospolitej, przestrzegania jej praw. O tym też mówi ta konstytucja. I cóż z nim robią? Głoszą, że są gotowi oddać suwerenność swojego własnego państwa? Nie. Nie, proszę państwa. Polska to nie kraj wszystkich. Ale to tak samo nie kraj, jak niektórzy chcieli widzieć to w okresie międzywojennym, gdzie Polak to katolik. Nie, Polska to wybór. To wybór. Różni ludzie są w Polsce, różni do niej przyjdą. Ważne, żeby oni zrozumieli i pokochali to, co stanowi istotę i odrębność Polski, tego kraju. I wtedy dopiero będą mogli budować dobro wspólne. A więc jest to termin, który należy odczytywać w tym kontekście, w naszym własnym kontekście. Tak, to zawsze pozostanie enigmą, to zawsze pozostanie jakąś zagadką, bo to nie jest matematyka. Tutaj nie da się przeprowadzić równania, gdzie powstanie liczba wymierna i możemy napisać, co było do dowiedzenia. Nie. To jest życie społeczne. Ja tak patrzę na zasadę dobra wspólnego, tak ją odczytuję i rozumiem ją łącznie z rozumieniem, może nowym rozumieniem terminu obywatel, notabene, który konstytucyjnie występuje często, a wcale nie został tam zdefiniowany, bo ta definicja następuje na poziomie bądź co bądź tylko ustawowym, co też jest pewnym paradoksem tej konstytucji. Dziękuję.